Cześć, dzisiaj pokażę, jak zaktualizować mapy nawigacji Mazdy 6 trzeciej generacji. Mam tutaj przygotowaną kartę z auta, czytnik kart SD. Wkładamy ten czytnik do USB i przenosimy się teraz na pulpit. Ok, jesteśmy już na pulpicie mojego komputera. Włączamy sobie teraz program Mazda Toolbox. Oczywiście jego trzeba wcześniej zainstalować. Klikamy na program. Zgadzamy się na ciasteczka tak zwane. Musimy się, jeśli ktoś robi to pierwszy raz, to wiadomo, trzeba założyć sobie konto. Ja już konto mam założone, bo już kiedyś aktualizowałem te mapy, ja się teraz zaloguję. Teraz mamy informację, pomyślnie wykryto kartę SD, z informacji na niej wynika, że masz uprawnienia do korzystania z programu MapCar lub jedną aktualizację do zainstalowania. Jeśli chcesz teraz zainstalować tę aktualizację, kliknij przycisk zainstaluj. Zawartość, mapa następnych krajów, czyli Europa. Mam na wszystkie kraje Europy tą mapę. Opublikowano w sklepie internetowym mapy na styczeń 2021. Dostępna wersja aktualizacji 3-letnia subskrypcja, bo taką mam subskrypcję, jak kupowałem auto. I ona jest ważna do 31.08.2023. Klikamy zainstaluj. Można sobie zrobić backup jeszcze, czyli kopię zapasową aktualnych plików, które są na karcie. Tworzymy kopię. To jest zalecane. Tworzenie kopii zakończono pomyślnie. Klikamy zainstaluj. I musimy teraz poczekać jak kilka minut, kilkanaście minut mniej więcej, aż do zakończenia procesu.
Ok, aktualizacja map zakończona pomyślnie. Możemy teraz kliknąć zamknij, wyciągnąć sobie kartę z czytnika SD i sprawdzić, pójdziemy zaraz sprawdzić do auta, czy wszystko działa tak, jak powinno. Dodam jeszcze tylko, że chwilę to trwało, około 15 minut aktualizacja, ale częściowo może być to wina mojego czytnika na karty, który już jest dosyć leciwy i jest dosyć wolny. U osób, które mają nowy czytnik, czy nowszego typu, może to potrwać chwilę szybciej. Nie wiem ile, ale może tak być, że będzie troszkę szybciej. Dobra, to idziemy teraz do auta sprawdzić, czy wszystko jest ok.
Ok, jesteśmy w aucie po aktualizacji map. Włożymy sobie teraz kartę do czytnika. Dobra. Karta włożona, możemy włączyć zapłon. Ok, jak widać, mapy działają. Można sobie wyznaczać normalnie cel, tak jak było przedtem. Czy się coś zmieniło? Ciężko powiedzieć. Trzeba po prostu troszkę pojeździć autem, sprawdzić dopiero, jak to będzie funkcjonowało. Jak widać, nowa obwodnica Częstochowy, która jest oddana od jakiegoś czasu, nie pamiętam dokładnie teraz od jakiego, jest normalnie na mapach, także dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, do następnego, cześć, hej.